Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus, oto jest recenzja gry Dragon Age Inkwizycja. I słuchajcie, jest to recenzja gościa, który praktycznie świeżo co skończył tą grę, jednakże tak czy tak miałem czas na przemyślenia tego, mm, tej gry, bo no trochę swoje trwała. No i po prostu to będą proste słowa, nie jestem jakoś przygotowany, nie mam nawet rozpisanych podpunktów, co chcę mówić, będę mówić mniej więcej z głowy i szczerze, co po prostu sądzę o danych etapach. Mniej więcej podzielimy tą recenzję na dwie części, ale mniej więcej, znaczy tak trochę płynnie to przejdzie, z recenzji bezspoilerowej do recenzji spoilerowej. E, dlatego no, w pewnym momencie, jak ktoś już zacznie słyszeć spoilery, a nie grał w tą grę, chociaż nie wiem, czemu by najpierw Inkwizycję chciał ogarniać, zanim jedynkę i dwójkę nie przejdzie, to wtedy może sobie po prostu wyłączyć. E, więc słuchajcie, zacznijmy trochę od dupy strony, a dokładnie to, że jaką ocenę gra daję tej grze. E, jedynkę można powiedzieć... Kurczę, ciężko powiedzieć, bo jak klasyfikuję te gry tak? Dwójka, jedynka i Inkwizycja. Jednakże cały czas uważam, że każda z tych trzech gier jest topką. Żadnej z nich nie dałbym dziesiątki, bo były momenty, które mnie wkurzały. No ale powiedzmy taki przykład, koniec koniec. Powiedzmy Dragon Age dwa to dziewięć i pół, jedynka to dziewięć dwadzieścia pięć, a Inkwizycja dziewiątka. A dlaczego? Według mnie a kompletna topka to były wybory postaci praktycznie. Znaczna większość z nich była cudownie skonstruowana i jeszcze interakcje między postaciami. No po prostu wątek postaci i tak dalej był skonstruowany bardzo dobrze. I nawet bywało tak, że mieliśmy towarzyszy, gdzie na przykład mieliśmy towarzyszy bardzo religijnych, czy na przykład wierzących i tak dalej, poważnych, tak to nazwijmy, a oni mieliśmy Serę przy okazji, czyli tą elfkę. I w zależności od naszych wyborów, jakbyśmy, jak chcieliśmy iść jedną drogą, powiedzmy, że o, wierzymy w Stwórcę czy coś, jedni towarzysze się cieszyli, drudzy się obrażali. I to mi się podobało, na zasadzie, że no nie z każdym towarzyszem na sto procent się zakumplujemy, chyba że idziemy po prostu w to, żeby się zakumplować. Podobały mi się także gra aktorska, oprawa muzyczna i oprawa wizualna. To wszystko było kompletnie topką. Według mnie, to powiedziałem podczas gry, ale według mnie na tym silniku gry mogliby do teraz tworzyć cały czas gry i by to wyglądało bardzo solidnie. E, dlatego to jest, tak to stoi na tych pozi- poziomach i dosłownie za te wszystkie rzeczy jestem w stanie dać dychę. Jednakże są dwie rzeczy, które mnie poważnie zabolały w Dragon Age'u, przez co ta ocena jest niższa.
Pierwsza rzecz to jest otwarty świat. Otwarty świat został skopany według mnie. Dużo prowincji ma ten otwarty świat. Po nic tak na serio. Ta gra z tym otwartym światem byłaby dobrym M M O S-em, tak, takie miałem pierwsze wrażenie. Z czasem przestałem, yy, przestałem w ogóle uczęszczać do otwartych światów, ponieważ te światy polegały na tym, że o, idziesz tam, masz jedną, jednego questa głównego, który możesz pójść po prostu i go zrobić, a resztę świata możesz sobie poodkrywać. E, tylko tak na serio to średnio cokolwiek dawało. To tak nas, to nie było po, pomocne tak na serio. E, dawało expa, dawało ekwipunek i tak dalej, ale było bardzo nieprzyjemne. Ten świat był po, po prostu pusty. Masa znajdziek i tak dalej. Szczególnie były znajdźki w sensie, że zwiedzasz jakiś czas obszar, powiedzmy naturalnie, po prostu tam chodzisz, docierasz do e, takiego, e, takiej lunety, którą odkrywasz e, jakieś tam zaginione kawałki czegoś i okazuje się, że są na tym obszarze, który odkryłeś, ale ty nie mogłeś tego zauważyć, dopóki nie poszedłeś do tej lunety i tego nie odkryłeś w ten sposób. Więc musisz ponownie się wracać i cały ten obszar przechodzić jeszcze raz od lewa do prawa, tylko po to, żeby zebrać te kawałki, odłamki. E, to było bardzo irytujące według mnie i to po prostu sztucznie wydłużało grę. To i w tą grę e, samą, samego Dragon Age'a, już wam powiem, ile dokładnie rozegrałem czasu. E, rozegrałem osiemdziesiąt ponad godzin. To jest z tego, co kojarzę, tyle, co poświęciłem na jedynkę i dwójkę. Łącznie. E, dlatego uważam, że ta gra jest niepotrzebnie wydłużona. Szczerze, spokojnie mógłbym dwadzieścia godzin z tej gry uciąć, jakbym kompletnie olał otwarte światy i na, nawet według mnie ta gra by na tym skorzystała. Drugą rzeczą, która mi się kompletnie nie podoba w tej grze, jest system walki. On jest kompletnie do dupy. W jedynce jak najbardziej. Możemy tutaj cyk, sens był, żeby przełączać się między członkami drużyny podczas bitwy, ok. W dwójce też było spoko. W trójce zabolał ten system. Dlaczego? Ponieważ jeżeli graliśmy postacią walczącą wręcz, to musieliśmy iść za przeciwnikiem wsadem, jednocześnie atakując. Gdzie w tym, gdzie w poprzednich momentach automatycznie jak klikaliśmy na przeciwnika, on szedł i robił autoataki i mu ustawiliśmy dopiero skille, czy na przykład, że ma zmienić przeciwnika, czy uciec z jakiegoś kręgu, gdzie ma człowiek, przeciwnik zaraz zaatakować. Według mnie ten system walki został skopany i granie czymkolwiek innym niż łucznikiem oraz magiem, którzy jednak mają troszkę lepszy ten system walki, bo nie muszą podążać za przeciwnikami, jest bez sensu. Natomiast e, no, nie znalazłem jakichś modów, które by to zmieniały. E, myślę, że Pozbycie się tego podążania za przeciwnikiem było spowodowane tym, że jakby teraz ten Dragon Age taki kompletny e, trójwymiar względem poruszania się przeszedł. To znaczy teraz można było skakać, teraz można było wchodzić na jakieś platformy i tak dalej, i tak dalej, gdzie wtedy to po prostu się szło płasko, tylko na przykład o, po schodach się wchodziło wyżej. Więc wtedy jak było y, namierzanie przeciwników, to było według jednej ośki, tak to na tych dwóch osiek, czyli X, Y, a doszła ośka Z, no myślam się, że twórcy, nie, twórcą, nie dlaczego tak w sumie, no nie jestem twórcą, ciężko mi powiedzieć, ale możliwe, że to był powód, dlaczego oni zrezygnowali z tym, że po prostu się klika na przeciwnika i y, postać sama biegnie. E, bywało tak, że chociaż powiem tak, e, N P C, wojownicy wręcz, nie mieli z tym większego problemu. Czasami zdarzało się, że towarzysz mi się zaciął i stał w miejscu i nic nie robił. Ten, ten do walki wręcz. Nie wiem, czy magowie tak się ścinali, ale ten do walki wręcz zdarzało mu się i musiałem na niego przełączyć i zrobić jakiś ruch, na przykład skoczyć nim. I w tym momencie on się odcinał, algorytm się odwa- ten odnawiał i szedł sobie się, się klepać. E, niestety te dwie rzeczy, a szczególnie ta walka, ona jest taka po prostu... To jest bardzo ważna rzecz i przez to musiałem, przez to zmieniłem poziom trudności na łatwy, bo mi walka żadnej przyjemności nie sprawiała. Nic a nic. Um, no i ciężko było coś tam taktycznie tak na serio robić, a tym bardziej sterować czteroma członkami drużyny, jak tym członkiem, który się jest, trzeba się poruszać wsadem, żeby atakować. Chyba że się przełączę na mapę taktyczną, która jest kompletnie praktycznie z góry pokazana i jest bardzo mały wycinek tej mapy taktycznej, przez co jest nieintuicyjne według mnie poruszanie się w tej. No po prostu walkę skopali. A co do samej eksploracji jeszcze tych otwartych światów, wspomnę, że grając w to, miałem takie wrażenie i mam je do dzisiaj, że te światy, to eksploracja światów jest taka, takim gorszym Genshinem Impact. I szczerze, e, nie było ani jednego momentu, który zmieniłby moją tą e, opinię. Bo taki prosty przykład. E, tutaj, jeżeli mamy jakąś ścianę, jakąś tę górę, musimy obejść z reguły i znaleźć wejście, bo praktycznie nie ma szansy nam to wskoczyć. W Genshinie można było się wspinać. Jesteśmy tutaj w jakiejś wysokości, nie ma możliwości jakiegoś szybkiego zejścia, poza szybką podróżą oczywiście. W Genshinie można było zlatywać. Takie, takie małe pierdoły. E, w Genshinie można było pływać, <laughs> a tutaj e, wchodzisz do wody i się topisz, tak na serio. Według mnie było niestety e, dużo w tym momencie skopanych kwestii przez eksplorację i, i, i przez walkę. Natomiast, co chcę powiedzieć, chyba przejdziemy w tym momencie do takiej bardziej spoilerowej części, gdyż do teraz leciałem bezspoilerowo głównie, mimo że tam o tej serze wspomniałem i tak dalej.
E, słuchajcie, według mnie wybory postaci i te wybory drużynowe i relacje między postaciami, jak wspominałem, kompletna topka. E, bardzo mi się podobało. E, postacie charyzmatyczne, żelazny byk, e, Blackwall, wątek Blackwalla mi się bardzo podobał, koniec końców. Na początku myślałem taki, eee, ale koniec końców, jak się okazało, kim on jest i, i tak dalej, to było, to było cudo. Um, mówię, ta eksploracja, kurna, Był, były takie momenty, gdzie rzeczywiście grałem w tego Dragon Age'a i myślałem dosyć, dosyć, nie chce mi się. Ten otwarty świat chodzisz, mnie to w ogóle nie bawi. O, chodzenie po świecie w Minecrafcie mnie bardziej bawi. Chodzę, takiego Genshina bym odpalił, jakbym chciał pograć sobie w otwartym świecie. Ale nie tutaj. Um, też, a, też to zapomniałem wspomnieć. Według mnie troszkę za mały wpływ e, pochodzenia postaci, jaką jest. E, bardzo mi się w jedynce podobało, że praktycznie każda postać miała swój własny e, takie intro, e, prolog taki własny. Natomiast w momencie, jak wybieramy tutaj krasnoluda, czy to, czy tamto, to większej zmiany nie ma. Są efekty podczas gry, bo już wspomniane na przykład, no, pra-, nie, grałem tylko człowiekiem tutaj, łucznikiem, ale domyślam się, że grając z kimś innym, inaczej było to wspominane, bo u nas często było wspominane to, że jesteśmy tym szlachcicem. I to też troszkę zmieniało relacje niektórych postaci, na to widziałem, szczególnie w tym Orlę, to raz, a dwa, były misje przy stole narad, które zrobiły ten, które nawiązywały też do naszej postaci. Co właśnie, jak już jesteśmy przy stole narad, co mi się nie podobało? Stół narad mi się nie podobał, bardzo mi się nie podobał. Szczególnie jak już robiłem te otwarte lokacje, to bywało tak, że miałem zablokowany jakiś teren, bo coś było zawalone, bo tu jakiś dym e, był, który nas zatruwał. I musieliśmy wrócić do stołu narad, zlecić to i to nawet nie było tak, że okej, to czasu potrzebuję. Nie, pięć punktów władzy i masz odblokowane, możesz iść już teraz. Takie kurwa, czemu, czemu teraz, czemu nie można było na miejscu guzikiem to zrobić jednym, czyli chcesz poświęcić pięć punktów władzy, żeby to odblokować? Okej, to byłoby głupie, ale byłoby lepsze niż to, że musimy się wracać do fortecy, iść do tego stołu narad i, i znowu teleportować się z powrotem. To po prostu była znowu mechanika, która miała w cudzysłowie ubić czas. Na zasadzie, żeby grało się dłużej i człowiek myślał, ło, tyle rzeczy do robienia. Jak jesteśmy jeszcze przy stole narad, co mi się nie podobało, to no stół narad. <laughs> W większości przypadków był bardzo nieczytelny na start. Te misje, w jednej masz siedem godzin, dwadzieścia godzin jakaś misja chyba była, albo była misja dwanaście minut. Taki kurna. To za rozstrzał. Wiem, że jest mod, który usuwa kompletnie ten czas, ale na razie olejmy mody, tak? Bierzmy grę taką, jaką jest. Bardzo mi się nie podobało właśnie ten, ten czas.
I te same misje. To byłoby spoko zrobione, jakby ktoś, mówię, zrobił z tego M M O S-a. Jakby to był M M O R P G, to taki stół narad, wiecie, dajecie na dwadzieścia godzin, cyk, wracacie, macie jakiś item na przykład z wyprawy. Ale żeby na przykład wysyłać ludzi na wyprawę, coś tam punkty władzy zużywać. A propos punktów władzy. E, miałem ich dużo w zapasie. Robiąc te otwarte światy, miałem dużo punktów władzy w zapasie. Na co one były przydatne? Na rzeczy fabularne. Ile było ich przydatnych? Niewiele, a punktów miałem od cholery. Byłoby dobrze, jakby chociaż był taki sens, że można skrócić tą wyprawę punktami władzy. Jak na przykład, okej, okay, nie wiem, jakby to zrobili, na przykład, że chcesz skrócić wyprawę o godzinę, poświęć punkt władzy na przykład. I przez to wyprawa dwudziestogodzinna za dwadzieścia punktów władzy jest teraz, a wyprawa dziewiętnastominutowa czy dziesięciominutowa nie opłacałoby się. Ale nie ma tego. Nie ma tego, punkty władzy leżały mi odłogiem tak na serio i, i tyle, i nie było jak ich wykorzystać. Jak już jesteśmy przy tym stole narad, to jeszcze wspomnę ostatnią rzecz. Dużo misji miało tak, że jak je kliknęliśmy i zrobiliśmy, pozostawały na mapie i było napisane ukończono. To niepotrzebnie według mnie zawalało tą mapę, ten stół narad, który tak czy tak, tam było dużo rzeczy cały czas do robienia, a one były pokazane jako ukończono i tyle. I zaśmiecały tą mapę. Też przy okazji bywało tak, że jeżeli mieliśmy, wysłaliśmy powiedzmy trzech agentów, prawda? Wszystkich trzech wysłaliśmy, chcemy zobaczyć jakąś misję, jest zajęte. Okej, zajęte, ale jaki agent jest przypisany? Tego też nie było. Jaki agent jest potrzebny? Powiedzmy nawet wysłaliśmy Lelianę i Kulena. Taki przykład. Chodzimy cyk, stół narad i zajęte. Dobra, ale oni potrzebują Leliany czy Kulena w tym momencie? Bo wiadomo, że wtedy Józefina tego nie zrobi. Który z nich? Który z nich musi być wolny, żeby zrobić to zadanie teraz? I to było irytujące. Czasami wręcz czekałem po prostu, aż wszyscy się zwolnią, żeby nie chodzić do tego stołu narad piętnaście razy. Och. Ale jak ponarzekałem, przejdźmy do dobrych rzeczy. Przejdźmy do tego, jak e, było odwołanie do postaci, do tych naszych decyzji z poprzednich części. Ach, tro- mam pozytywne wraże- wrażenia i negatywne, ale pozytywnych jest tak na serio dużo, że tak czy tak tej części dałbym dziesięć na dziesięć. E, ponieważ oczywiście to pokazanie na przykład, że Morigan ma tego dzieciaka. Widziałem scenę, co by było, jakby Morigan nie miała dzieciaka tak na serio. I to też było ciekawe. Komple- przygotowali kompletnie inną scenę na wszelki wypadek, jakby gracz w ogóle się nie przespał z Morigan, slash był kobiecą postacią oczywiście. Bo To też była ten opcja. E, albo żeby ten Alistair albo Logan nie przespali się ten z postacią. E, to było bardzo dobrze. Dużo jest tych właśnie wyjątków e, uwzględnionych. E, akurat co mi się nie podobało na przykład, to że była decyzja, o, poświęć tego przywódcę Szarego Strażnika, przy, w tym przypadku Strauta u nas, albo Hawke'a. To było kompletnie bez sensu według mnie. E, jakby to była konsekwencją jakichś wielu decyzji po drodze i koniec końców przez te decyzje zostało nam tylko to, że musimy kogoś poświęcić. Rozumiem, jak najbardziej. Ale że po prostu idziesz, nie masz żadnego wpływu i musisz poświęcić jedną osobę. Po prostu musisz, żeby, że gra mówi, ale ci na serduszko teraz zaboli, ale musisz kogoś poświęcić. To było głupie według mnie. Więc niestety były takie momenty, gdzie to było bardzo dobre, ale były takie momenty, gdzie to było po prostu bardzo słabe. Sam się osobiście zdziwiłem, że ta bitwa z Koryfeuszem tak szybko przyszła. Koniec końców. Myślałem, że jeszcze troszkę, no dwie, trzy misje fabularne główne, ale okej. Mm, nie, nie narzekam. Efekty wizualne, na przykład walka Morigan jako smoka kontra smoka Koryfeusza, to była epicka, dużo było epickich rzeczy wizualnych. No mówię, ta gra jest po prostu piękna wizualnie i dużo rzeczy mi tutaj pasuje i rzeczywiście po prostu delikatne dopracowanie graficzne i mechaniczne tego silnika mogłoby sprawić, że mogliby wydawać grę i tempem BioWare mogliby wydawać jakąś grę na tym silniku dwa razy, znaczy raz, do, raz na dwa lata na przykład. I by wychodziła bardzo dobrze. Jednak wracając do powiązań postaci, negatywy. O, brakuje mi tego strażnika Ferelden, tego bohatera Fereldenu. W ogóle nie wprowadzony. Praktycznie niestety kilka razy wspomniany w dialogach albo na tym stole. Ale z tego co wiadomo, co przeczytałem gdzieś na necie, nie wprowadzili go między innymi dlatego, że w pierwszej części nie miał głosu i nie chcieli robić tego jakiegoś aktora głosowego teraz dodawać, żeby on był ten, używany. Rozumiem, że też dużo rzeczy, które ja oczekiwałem od tych gier i na które liczyłem, jak na przykład większe wprowadzenie ilości, wprowadzenie większej ilości postaci z drugiej, e, drugiego Dragon Age'a, na przykład Meryl, żeby przybyła z Hawkiem tutaj, w moim przypadku, albo na przykład jakaś inna postać, e, cokolwiek innego. Według mnie to byłoby bardzo dobre, ale wiem, że koniec końców gdzieś trzeba było postawić tutaj linię i że sorry, dalej nie pójdziemy, chyba że chcecie grę cztery pięć lat później. Dla mnie to nie, było, nie robiłoby różnicy, ponieważ gram to w dwa tysiące dwudziestym trzecim, <laughs> ale myślę, że różnica premiery chyba tam dwa czternaście Dragon Age, a na przykład dwa osiemnaście to byłaby różnica dla tych, co czekali na dzień premiery po prostu. Podobał mi się ogólnie też dodatek Trespasser, chociaż to zrobienie z tego motywu, z tym bogiem na koniec, troszkę mi namieszało we łbie, wam powiem. I też to, czy inkwizycja jest rozwiązana, czy nie, oraz to, czy mścimy się na Solasie, czy nie, było tylko, no, robimy to albo to, robimy to albo to i to tyle. Nie było żadnych decyzji po drodze tak na serio, które na to wpłynęły. Um, Wiem, że coś chyba może by było innego, jakbyś był romans z Solasem, ale nie wiem, nie wiem, nie miałem tej części, ale troszkę mnie to podirytowało, że po prostu to było tak ograniczone. Co do jeszcze samego Hawke'a, co do Dragon Age'a dwójki, bardzo fajnie, że się pojawił oczywiście, jak najbardziej. Szkoda, że nie wczytali automatu jego wyglądu z dwójki u mnie, tylko że trzeba było ustawiać go ręcznie, ale nie podobało mi się, jak się skończył motyw Hawke'a. Na zasadzie ja oszczędziłem tego Hawke'a, prawda, tam Straud się po- poświęcił, ale było tyle. Był po prostu później kilka razy wspomniany w dialogach i to tyle. Że tam był w tym Weishaupt, jak to się nazywało, i próbował tych szarych strażników ogarnąć, ale troszkę na przykład Carver, Carver nie był wspomniany w ogóle. Myślę, pewnie Bethany też nie była wspomniana. Oni, obydwoje z nich było szarymi strażnikami. Znaczy, mo- mogło być szarymi strażnikami w sumie. Bo Carver u mnie został szarym strażnikiem. Nie było ani razu wspomniane chociażby, albo spotkanie Carvera. Byłoby emocjonujące, jakby Carver rzeczywiście był już tym szarym strażnikiem, który dołączył do, e, do Koryfeusza. A my te, dlatego Hawke'a próbujemy go uratować czy coś. To by było bardzo dobre. Już więcej było wykorzystane z tym e, Baronem Couslandem, co do postaci z pierwszej edycji, że no, nasz starszy brat koniec końców przejął tereny po naszych rodzicach. A, to już nawet więcej było zrobione w związku z tym niż jakkolwiek w związku z Carverem, co mnie tak troszkę boli, albo mówię, pewnie z Bethany tak samo nic nie było dodane. No to minus według mnie niestety. No i koniec końców z gry jestem jak najbardziej zadowolony. <laughs> Chociaż mówię, te dwadzieścia godzin gry mniej mogłoby być, a dwadzieścia gry dla os- godzin gry, no dla niektórych to są powiedzmy dwa dni grania, ale dla innych to może być trzy tygodnie spędzenia przy kompie na przykład, albo dwa tygodnie dodatkowego grania, gdzie im się gra na przykład nie podoba. E, dlatego myślę, że bez tego otwartego świata oraz lepszą mechaniką walki gra o wiele bardziej by zyskała, bo fabularnie to mnie montowała, w niektórych momentach urywała dupę, że, że szkoda gadać, można to spokojnie zobaczyć na nagraniach, ale no kurczę, no jakby to powiedzieć, mogło być lepiej, ale jest bardzo dobrze, tak czy tak. Myślę, że to tyle w tej recenzji. Mam nadzieję, że obejrzeliście, wam się spodobała, seria wam też się spodobała, jeżeli ktoś oglądał. Jutro jeszcze pojawi się recenzja Dragon Age'a jako trylogii i, i na razie odstawiamy Dragon Age'a w ten sposób aż do momentu wyjścia kolejnej części, która ma po-, ponoć wyjść najwcześniej w przyszłym roku. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.